Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj piątek, więc co? Obiad bez mięsa i coś na słodko. Obiadu dzisiaj nie. <laughs> Nie, uresztowali to, co jakby tam było jeszcze w lodówce, słuchajcie, a że dzisiaj mamy, co prawda piątek, ale jest dyspensa, więc zjedli to, co było. Między innymi też zupa cebulowa. Słuchajcie, ja mam nastawiony rosół. Mam wsadzone mięso i zalane do fula. No i tyle, ile nam się trochę odgotuje mięso i później dorzucamy warzywa i przyprawy i będziemy gotować sobie rosół na jutro. W tradycyjny sposób, żeby nie było w garze. Ja to powinnam chyba jeszcze większy kupić, żeby to był co najmniej kocioł. A dzisiaj, słuchajcie, zrobimy taki mały eksperyment z sernikiem wiedeńskim. Tak trochę po swojemu i po innemu, bo chcę zrobić małe te serniczki. Takie na raz. Lecimy, słuchajcie, potrzebujemy rozbić 8 jajek. Białka oddzielić od żółtek i żółtka odstawić. Dobra, biorę się za rozbijanie jajek, przygotuję sobie foremki i zaraz wracamy. Słuchajcie, jajca rozbite, tu mam 8 tych, 8 żółtek, a tu mam 8 białek, wiadro białek. I lecimy, słuchajcie. I teraz tak, jeszcze się przebrałam, bo ciepło w swetrze i w ogóle. Muszę założyć motylek. O, zakładam motylek. I teraz, motylku, gdzie jesteś? Och, słuchajcie, i tak poszukiwania motylku. Halo, halo. No i muszę wziąć, słuchajcie, sobie ten. O, jakieś krzesełko i zajrzeć do mojej magicznej szafki w poszukiwaniu motylka, bo jakby <clears throat> mam wszystko, tylko nie motylka. Zaraz wracam. Lecimy, słuchajcie, mam motylek wyciągnięty z czeluści magazynowej. Wkładam. I teraz do suchego naczynia 8 białek. Wlewamy nasze białka. Wow, i tu będziemy ubijać na sztywną pianę. Szczyptę soli, jak najbardziej damy, takiej posolone, popieprzone, nie, pieprzu nie, <laughs> sama sól. I słuchajcie, 3,5 i 4 minuty i wrócimy za 4 minuty.
To lecimy, słuchajcie. Tadam, tadam, minęły 4 minuty. Proszę. Ci, co mówią, że nie idzie się ubić. Zdjąć motylek. Pianę odstawić do michy. Ok, odstawimy ją z całym pojemnikiem. I ją zaraz przełożymy, tylko wyjmę warzywa, bo już Wam pokazuję, co mam w dużej misce. Warzywa na rosół. <laughs> A to jeszcze chwila. Ok. I co dalej? Do naczynia miksującego włożyć kilo twarogu. Mamy wypasiony twaróg mlekowity premium. Zawartość 18% tłuszczu, słuchajcie. Zobaczymy. No to chodź, twarożku. Och, muszę cię wyjąć łyżką.
No to się mówi.
Łyżką. Coś ci spadło. Dobra.
Aha.
O, wow, wyleciał. <laughs> Jest, udało się. Wyszła całość. Dobra. O, 5 deko mało. 4 deko za mało. Myślicie, że to będzie tu? Nie będzie. <laughs> Cukier. No to lecimy od 250 do 300. No jak zwykle dajemy mniej. Tą dolną granicę. Ok. 200 gram masła pokrojonego na kawałki. Czyli cała kostka. Się bierzemy, kroimy i dorzucamy do sernika.
O, chyba już jak skończy słońce, to wtedy już jest.
To zaraz wyrzucimy. Jak skończy świecić słońce, to wtedy już jest noc. <laughs> Dokładnie. A ono nam tu taki, póki co ładnie świeci. Dobra. Kroję, słuchaj. Nie zasłaniaj mi!
Nie, nie zasłoniłem.
No zasłaniasz, nie zasłaniaj słoneczka. Tak dawno przez tą zimę takiego słońca nie było, spragniona ciocia jest słoneczka. Słuchajcie, w pracy jest bardzo fajnie. Mi się podoba. I teraz
Jak ci się podoba słońce, to możesz mi zrobić ślub.
ze słońcem, no nie da rady.
Jak się pocałujecie, to się słońce może.
Słuchajcie, to się spalę. <laughs> Nie da rady. 100 gram śmietany. O, tu, tu. I teraz zobaczcie, ja mam taką.
Kuchmistrza. I tą śmietanę dodamy. Oni chcą tu tłustą. Nie no, ileż tego tłuszczu, słuchajcie, bez przesady. To tu. I otwieramy. No, śmietaną. Czyżbyś, no, czyżby, czyży?
Zobaczki wiatr.
Ciach. Jest wiatr. Ach, wiatr aż w domu hula. O, czekajcie. O, to muszę tu wytrzeć, bo mi chlapło. No dobra. Ale gęsta. Tu jedna łyżka, już mamy stówę, nie? Okej, jest stuwa. I lecimy dalej. 100 gram kaszy manny. No to dajemy. Ja już dorzuciłam przyprawy. Słuchajcie, zaraz będę dorzucać warzywa do rosołu. Kasza, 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 kasza jest. Kasza masza. Cukier waniliowy, proszę bardzo. Damy cukier wanilinowy. Tak bywa. Proszę, poszedł. I mąkę ziemniaczaną, 20 gram. I jest. I lecimy dalej. 8 żółtek. Mamy. I jest 8 żółtek. To zaraz do mycia wszystko. I zakładamy pokrywę z miarką. Czekajcie, to sobie odstawię już sobie śmietanę, odłożę ją i schowam. Zakładam pokrywę z miarką. 30 sekund, obroty 5 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i słuchajcie, nie pykło.
Ciociu, jak masz wielkie oczy,
Nie zmieszało się nam.
co się nie zmieszczało ja z tobą?
Zobaczcie.
To będzie ciocia Aluś.
Nie wymieszał się.
Ciocia Aluś.
Nie, jak chcesz, to
Czyli jeszcze raz, słuchajcie, ale tym razem wezmę kopystkę i
jestem jajko.
próbuję pchnąć kopystką, tylko muszę ustalić miejsce pobytu kopystki. Chłopaki rozkładali zmywarkę.
O, mocy.
<laughs> Ustaliłam miejsce pobytu kopystki. <laughs> Dobra, słuchajcie, obroty 5. <coughs> Wpycham.
Ratunku!
O, ruszyło.
Ciociu! Ciociu! Ciociu,
Dużo lepiej, ale jeszcze muszę. Jeszcze już Wam pokazuję. Jeszcze nie jest to do końca wymieszane. I ja to jeszcze raz puszczę. Czyli razem, słuchajcie, 1,5 minuty nam wychodzi. No okej.
A to faktycznie.
No coś nie tak. Mam wrażenie, jakby gdzieś się zbuntował ser. Dobra, słuchajcie, masę serową musimy przełożyć i wymieszać z białkami. Czy to się nam tak, teraz mamy to.
I zawsze warto do tego sięgać.
Też robiliście tak rodzicom?
Wspaniała Samarytana.
Mhm. Tylko że to były miksery wtedy, nie? O, się wylizywało.
Się odsłonią, którzy tremę, no i pokażą nam ten swój talent.
Wrzucam już warzywa i przesunę go sobie na drugi palnik.
Dla
Wrzucam już warzywa w całości, słuchajcie.
Mogą brać udział w tym konkursie. Można
Później je będziemy kroić, dzielić.
ludzi w różnym wieku, na przykład rodzice, dziadkowie i wnuki.
Wkładam.
Co Państwo na to?
Zawsze daję do fula, słuchajcie, wtedy trochę zawsze rosół się musi, przecież rosół się musi odgotować. I nie dolewam wody już.
Nie Włodeckiego.
<clears throat> Z tym, czym startuję i później już nie dolewamy wody.
W Sunrise.
No dobra. <clears throat> Później jeszcze cebulka podpieczona. I co? Rosół się wyploni. Wycieram michę i działam. Ciach. Mam. No to biorę naszą masę serową.
Dobra. Wygarniamy naszą masę serową. Zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie, bo może jedną małą blaszkę. Zaraz będę myśleć, jak ja to mam upiec, bo to mam tylko blaszkę na 12 foremek, więc jakby zobaczymy. Okej. Ale
Ja płaczę.
zaraz się tobą zajmę, płaczę.
On już się chyba skończyło.
Dobra, następnym razem zrobię to, słuchajcie, w innej kolejności. Spróbuję najpierw białka jakby później ubić, ponieważ białka jak stoją, podchodzą wodą za długo, nie? Więc okej. Wymieszać musimy to, no i przełożyć do foremki. My będziemy przekładać do foremek małych. <laughs> Już Wam pokazuję. Do tych. Jeszcze chwila wymieszania. Dobra. No to co? Lecimy? Próbujemy?
Ciocia.
Pożyjemy? To idź się przebierz. Ja zaraz, ja nakładam już tu. Słuchajcie, dobra. W jednej takiej łyżce. Ma być 90 minut pieczone. No myślę, że te babeczki dużo krócej.
Ciocia smanik,
Zobaczymy jak wyjdzie. Słuchajcie, nakładam. Wjadę, resztę ciasta wsadzę do lodówki, a to wjadę do piekarnika, no i na czuja będziemy próbować. I najwyżej później zrobimy jeszcze co? O, to nam wyjdą jeszcze z 3 takie blaszki. Miałabym, to bym wsadziła równocześnie, no niestety nie mam.
Ja są poszkane.
Dobra, tu lecimy. O, paluszek. <laughs> Pycha. No dobra. I myślę, że wyjdą nam wtedy takie małe serniczki.
A!
I wyłączyłam sobie.
I ostatnie. No dobra, o, nie, muszę to zebrać, bo słuchajcie, to będzie się przypalać. To się szybko złapie, przypali i będzie smrodek.
A co to jest?
No dobra, to będą serniczki małe.
Ale trochę się nie a mogą być czekoladowe?
Takie. No dobra, słuchajcie. Nie wiem, może tamtą ostatnią partię, jak będziemy później robić, zrobimy czekoladową. Lądujemy w piekarniku. Temperatura 160 stopni. Na drugim od dołu poziomie w piekarniku. No dobra, słuchajcie. Spróbujemy. To na pewno nie będzie półtorej godziny. Na bank. Wlatują i zjawimy się, słuchajcie, jak zaczną się nam już rumienić. Dobra, zobaczcie, słuchajcie, babeczki. Wyszło 42 babeczki. Niestety już tylu nie ma. <laughs> Została połowa. Rosół się pyploni. No, zaczyna odparowywać woda. Zobaczcie, ciach, ciach, warzywa są. Gotuje się nam rosołek, na jutro będzie pycha. A tu mamy babeczki. I słuchajcie, no cóż, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i miłej nocy. Pa, pa!